szesnastego lutego w Mazowieckim Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia odbyła się konferencja prasowa przedstawicieli władz województwa mazowieckiego dotycząca programów wsparcia przygotowanych przez samorząd wojewódzki.
Proszę Państwa, <clears throat> jak co roku zostały uruchomione nabory na szereg programów wsparcia. Gdybyśmy to wszystko policzyli, to w obszarze inwestycyjnym jest ponad dwieście trzydzieści milionów złotych. Jeżeli dołożymy do tego pieniądze na drogi do produkcji rolniczej, jeżeli dołożymy do tego środki na wsparcie dla organizacji pozarządowych w obszarze edukacji, kultury, turystyki, to znowu to wsparcie przekracza czterysta milionów złotych.
W czasie konferencji marszałek Struzik przybliżył także temat tegorocznego budżetu obywatelskiego Mazowsza.
I teraz parę słów o budżecie obywatelskim Mazowsza. To będzie trzecia edycja. <clears throat> Przeznaczamy trzydzieści pięć milionów złotych. Znowu bardzo piękny plakat, bardzo ciekawy, artysty plastyka. Bardzo się podoba ten plakat. Natomiast zasady, na jakich te projekty będą wybierane, no to oczywiście tak do tej pory decydują o tym obywatele. Obywatele zgłaszają projekty, czy stowarzyszenia, organizacje pozarządowe, czy nawet pojedyncze osoby mogą zgłosić projekt. Następnie on podlega ocenie merytorycznej. Przypomnę, że są dwie kategorie. Kategorie inwestycyjne i to są inwestycje do miliona złotych, ale one muszą być realizowane na majątku województwa. No na przykład można sobie wyobrazić taki projekt na drodze wojewódzkiej, bo poprzez na przykład budowę przejścia dla pieszych podnosi się bezpieczeństwo ruchu drogowego. No i projekty miękkie do trzystu tysięcy. Te są z obszaru różne, różnych obszarów kultury, edukacji, turystyki. Rozumiem, że tutaj pan <clears throat> nam opowie o swoim projekcie, który z sukcesem realizuje. Więc zachęcamy, dlatego że, proszę Państwa, no do dwudziestego siódmego lutego mamy nabór tych projektów. Później oczywiście odbędzie się głosowanie drogą elektroniczną.
Na zrównoważony rozwój województwa wydane zostanie sto czterdzieści dwa miliony złotych. Na obiekty sportowe ma zostać przeznaczone trzydzieści milionów, piętnaście milionów złotych zyskają ochotnicze straże pożarne, a po dwanaście milionów przeznaczone zostanie na dofinansowanie sołectw oraz remonty zabytków. Mniejsze sumy zostaną przeznaczone również na inwestycje w czystość powietrza i ochronę klimatu, wsparcie działkowców, seniorów i rad młodzieżowych.